W ramach tegorocznego świątecznego badania Barometr Providenta zadaliśmy Polakom pytanie dotyczące wydatków, jakie planują ponieść na zbliżające się święta Bożego Narodzenia. Okazuje się, że większość Polaków planuje wydać na ten cel w tym roku około 950 zł. Jest to kwota około 200 zł wyższa niż to było w roku poprzednim, natomiast wciąż sporo niższa niż była w trakcie czasów przedpandemicznych. Jeżeli chodzi o to, kto wydaje więcej, czy osoby z większych, czy z mniejszych miejscowości i jak to się rozkłada płciowo, to okazuje się, że na święta zdecydowanie najmniej wydają osoby najmłodsze, między 25 a 35 rokiem życia. Najwięcej natomiast osoby między 35 a 44 rokiem życia. Jeżeli chodzi o kwestie dotyczące miejsca zamieszkania, to najmniej na święta, i to jest zaskakujące, wydają mieszkańcy największych miejscowości. Najwięcej natomiast mieszkańcy wsi oraz najmniejszych miejscowości. W ramach badania Barometr w tym roku zadaliśmy również pytanie dotyczące tego, jakich prezentów oczekujemy na święta. Zwykle oczekujemy pieniędzy oraz voucherów, bonów zakupowych. Jeśli chodzi o materialne dobra, to mężczyźni najchętniej otrzymaliby elektronikę, kobiety natomiast kosmetyki bądź biżuterię. Zadaliśmy również Polakom pytanie dotyczące tego, ile środków i jak szybko planujemy zrobić zakupy świąteczne. Okazuje się, że większość z nas robi zakupy prezentowe i zakupy świąteczne już na kilka tygodni przed świętami. Co ciekawe, 17% badanych mówi o tym, że prezenty kupuje już w ciągu całego roku poprzedzającego święta. Również 17% badanych, i to są głównie mężczyźni, zakup prezentów planuje zostawić na ostatnią chwilę, na kilka dni przed Wigilią lub nawet na samą Wigilię. Jak będziemy finansować tegoroczne święta? Przede wszystkim ze środków bieżących, chociaż też część z nas, i to są głównie osoby najmłodsze, będzie posiłkowała się oszczędnościami.